Evolution.
O, to już zmieniłeś nazwę? Nie, dalej jest Kapitan Polska. Dalej jest Skrzypas Kapitan Polska, a ma być Evolution.
Na TikToku. Muszę tu też zmienić nazwę.
A, na TikToku jesteś Evolution. A dlaczego zmieniłeś nazwę na Evolution? Chciałbym znać historię zmiany tej nazwy. Nie ukrywam. Nie ukrywam.
Na Skrzypas Evolution.
Ale dlaczego Evolution? Ktoś potrafi wytłumaczyć, czy nie? A, dlatego. Dlatego Evolution. Evolution.
Jak tam, chłopie? Jak tam
Evolution.
Pojedziesz z Gniewomirem, ze Stachem i z Serafinem na tamten rejon, chłopie.
Evolution. Tak, tak. Tak, Mitsubishi coś myślę, że może być z tego. Evolution. Tak, tak, tak. Evolution. Jest Evolution. Jest Evolution.
Ciotka Klarysa, chłopie, otworzyła stodołę. Byk uciekł, chłopie. W tamtym rejonie.
<laughs>
Weźcie stara z przyczepą.
Nie wyobrażam sobie. Nie wyobrażam sobie, że stoisz w lesie, kurczę. Jakiś deszcz pada, ty w kapciach. <laughs> Do czego to, gdzie ten świat zmierza? Wy mi powiedzcie, gdzie ten świat zmierza. Patryk, chciałbyś mieć takie kapcie jak ma Skrzypas? No. Nie, on ma Adika ma? Gdzie moje? Na dole zostawiłem, na dole zostawiłem. Też mam Adidasa chyba. Muszę zmienić firmę. <laughs> Muszę zmienić firmę. Ale wiecie co, do czego to doszło, nie? Że takie rzeczy się na YouTube wstawia. Ale chociaż mamy co oglądać, zapoznajmy.
Weźcie moją strzelbę.
Dobra.
Możecie go uszczelić, bo on i tak jest już stary.
Ale to mu coś się stało z tą nogą, czy on udaje? <laughs> A co z tym chodzi? Pomyśl, że idziesz z żoną na spacer przez las i nagle takie coś. W nocy bym się zesrał w gacie. W dzień bym... Nie wiem, co bym zrobił w dzień. No, pomyślałbym, że po prostu uciekł skądś.
A na pewno go siłą nie weźmiecie.
<laughs> Pokręciło go. Pokręciło go od rtęci w kreatynie. <laughs> Możliwe. Powykręcało mu stawy.
Także
Tam samochody jeżdżą, nie wierzę w to. Ja myślałem, że on gdzieś w lesie na uboczu siedzi, a tam samochody jeżdżą. Gość jedzie ciężarówką, mówi, jakoś te tirówki inaczej wyglądają w dzisiejszych czasach.
Mógłby tak przy poboczu stanąć. Wyobraźcie sobie, że tak przy poboczu stoi. <laughs> Co się dzieje, kurczę?
Działajcie sobie pomalutku.
W pozycji embrionalnej. Wygięty jak modelka bikini fitness, forma startowa.
Ja teraz jadę jeszcze do sołtysa.
<laughs> Dobra.
Nysa już mi się grzeje.
Jedź do tego sołtysa w cholerę. Jedź, nie wracaj.
Mam u sołtysa kilka spraw, wiesz, będziemy jechali do GS-u. Tam nowe silosy stawiają, chłopie. Na pszenżyto i na śrutę sojową.
<laughs> Napięcie jakiś syf. Nie, ale wiecie co, że mu się chce. Za 700. Ja rozumiem, żeby on kręcił, wiecie, milion wyświetleń i miał z tego jakieś dochody, nie? No to może powiedziałby, że robię z siebie idiotę, bo mam z tego dochody. Ale w momencie, kiedy on ma 714 wyświetleń i robi takie rzeczy, no nie wiem, no idź do lasu, rozbierz się. Czy on tak idzie po prostu? Bo ja nie. On prawka nie ma. To możliwe, że on na golasa taki. Może on tak idzie do lasu przez miasto. No ale w zimę? Jakieś pokręcone to wszystko jest. Ja wam powiem, że coś niedobrego się w Polsce dzieje. Coś niedobrego się w Polsce dzieje. Coś złego się dzieje.
Majo, chodź tutaj. Dobra, słuchaj, ja lecę, nie? Tam się pomalutku zbieraj.
Jeżeli już tak sytuacja wygląda, to dajcie znać, bo ja niebawem będę leciał. Jak sytuacja jest zła, to dajcie mi znać. Może nie mrygniecie do mnie okiem, ale dajcie znać. <laughs>